Witamy, witamy na kanale CryptoBros, gdzie szukamy alfa. Szukamy alfa w kryptowalutach. I tak zaczynamy od zkSync, prawdopodobny następny duży, bardzo potężny ekosystem i prawdopodobnie kolejny zrzut dla użytkowników tego ekosystemu. Czyli polecamy bawić się aplikacjami. Mają ich już trochę. Polecamy podłączać się z jak największej ilości portfeli, bridge'ować, zamieniać, dodawać płynności i tak dalej, i tak dalej, brać pożyczki, tworzyć różne bariery, pobawić się w NFT jak największą ilością, bo pewnego dnia prawdopodobnie zkSync, a zkSync wykorzystuje technologię ZK Rollups, czyli technologia, która jest jedną z najciekawszych technologii w tej chwili w krypto. Jak już wspominaliśmy wcześniej wiele razy, jedyna technologia, w jaką full power poszedł i zainwestował w Starknet Vitalik Buterin. No także bawcie się. No pewnie trzeba będzie poczekać na ten token rok, może dwa. Prawdopodobnie zrzucą go dopiero w rynku byka 2025. Nieważne. Wiemy, co mamy robić. Cierpliwość jest nagradzana w rynku krypto, także to jest aspekt numer jeden, czyli zkSync. Dalej idziemy do DeFi Llama, ponieważ DeFi Llama bardzo fajnie się rozwija. Tam mieli jakieś problemy wewnętrzne, ale mniejsza z tym. Jeśli chodzi o platformę, mają fajny tutaj zakładkę Fees i Revenue, czyli opłaty dla protokołów oraz dochody. I możemy sobie to wybrać jakiś kolejny według właśnie blockchaina. Jak tu widzicie, jeśli się nie mylę, i wybierzemy sobie, nie chcę nic pisać, wybierzemy sobie, powiedzmy, co ja widziałem ciekawego, Polygon. To mamy aplikacje, które robią najwięcej tutaj ciekawych rzeczy. Powiedzmy miesięczny, będzie miesięczny. Fees jest miesięczne. Klikniemy na fees miesięczne. O. To oczywiście Uniswap, później mamy Polygon, mamy QuickSwap, Gains Network, wiadomo. Ale mamy jakieś Azuro. Coś nowego. KyberSwap też sobie nieźle radzi na Polygonie. I MetaVault. Jeśli zobaczycie na Azuro, To jest chyba prediction market, czyli zakłady. Azuro to infrastruktura i płynność, tak, betting, czyli zakłady. Zakłady na Polygonie zarabiają 16 tysięcy dziennie. To już nie są przelewki. A jeśli wrócimy, ile ten token ma market cap? Azuro w tym momencie jest wyceniany na, uwaga, nie pisze. Niestety. To chyba nie ma tokenu. To podejdziemy, zobaczymy na Metavault. Metavault 7000 zarabia dziennie, miesięcznie. Można zobaczyć miesięcznie. Miesięcznie 39 tysięcy. Fees 39, revenue 11. To jest platforma inwestycyjna i zdecentralizowany Venture Capital Fund. Też warto zobaczyć. Tak szybko przelecimy, <coughs> tylko próbujemy znaleźć coś ciekawego, bo główną rzeczą, którą chciałem Wam pokazać tutaj, to jest coś, co znaleźliśmy na Fantomie. Te dwa na pewno warto sprawdzić z Polygona, ale na Fantomie popatrzcie. Coś nowego. Mami Finance. Mami Finance. Tego nie widziałem w zeszłym rynku byka, tego w ogóle nie było widać. A Mami Finance to są derywatywy. Derywatywy, które zarabiają 30 tysięcy, znaczy mają opłaty płacone do protokołu 30 tysięcy. Dochody 1500, czyli niedużo na razie, ale market cap, patrzcie, tylko 6 milionów. I fees mają 136 tysięcy 7 dni, 680 tysięcy ludzie płacą fees miesięcznie. No to już jest dość dużo. To już jest coś ciekawego. Patrzcie, więcej fees płacą na tego Mami Finance niż na SpookySwap czy samego Fantoma. Kolejne do przejrzenia to jest tutaj Morphex. Ich Equalizer Exchange jakieś. Znacznie się różnią, jeśli chodzi o fees. Jeśli chodzi o revenue, będzie earnings może 30 dni revenue. To Equalizer Exchange znowu tutaj wygrywa. Cumulative fees. No, dobra. Także do przejrzenia mamy Mami Finance, to już wiem, to są derywatywy, czyli giełda trading. Morphex, zobaczmy, co to jest.
Też giełda Perpetual. Giełda Perpetual. Zobaczymy, jak wygląda. Morphex Trade. No, nie ma czasu się przyglądać. Zobaczcie sobie. I kolejna sprawa to jest ten Equalizer Exchange. Twin AMM. To jest fork Solidly, czyli fork tworu Andre Cronje. Parę miesięcy temu te tokeny miały swój mały ruch w górę. No ale 9000, jeśli chodzi o dzienne fees. Equalizer Exchange. Nie wygląda najgorzej. Market cap tylko 1,8 miliona. Na pewno warto zobaczyć. Zwłaszcza, że ta technologia była wymyślona przez ojca albo praojca DeFi, Andre Cronje, i są na właśnie Fantomie, także no ciekawe rzeczy tu na Fantomie się zaczynają budować. Jak zawsze Fantom tutaj bardzo ciekawych ma deweloperów. Robią swoje, nie patrzą na nic innego. Ostatnia sprawa. Zobaczcie sobie stronkę godmode.space. To są, jak się wgra, to są agenci AI, którzy prawdopodobnie mogą zrobić wszystko dla Ciebie. Nie wiem, jakie można zadać pytanie na przykład. Ok, trzeba się zalogować. No nic, tu mam od znajomego, także polecamy zobaczyć sobie na to, bo ponoć jest to coś bardzo dobre. Po prostu takie małe agenciki AI mogą za Ciebie robić bardzo wiele rzeczy i bardzo, ponoć jest bardzo praktyczna ta strona. Jeszcze jej nie sprawdzałem, także możecie to zrobić razem ze mną i zobaczyć, jak to działa. Chyba się łączy z ChatGPT, ale dokładnie szczegółów jeszcze nie znam. Po prostu chciałem Wam powiedzieć, żebyście sami sobie zobaczyli w swoim czasie. Jak coś ciekawego, porządnego tutaj będzie, to oczywiście zrobię kolejny film ze szczegółami. Pozdrawiam i życzę miłego weekendu.